Jest w tym kraju ziemia żyzna, znamienita. Stąd pochodzi znany Marcin Wadowita, gdzie wśród drzew pięknie śpiewa ptak, a wśród pól zakwita cudny mak. To są górskie okolice, to jest moje miasto Wadowice, to jest wdzięcznie śpiewek i skały, to jest dom mój ukochany. Jest bardzo miła, tu urodził się Karol Wojtyła. Mówcie sobie o tym mieście, co tam chcecie. Ja nie oddał go za nic w świecie. To są górskie okolice, to jest moje miasto Wadowice, to jest wdzięczny śpiewek i skały, to jest dom mój ukochany. To są górskie okolice, to jest moje miasto Wadowice, to jest wdzięczny śpiewek i skały, to jest dom mój ukochany.
To są górskie okolice, to jest moje miasto Wadowice, to jest wdzięczny śpiewek i skały, to jest dom mój ukochany. To są górskie okolice, to jest moje miasto Wadowice, to jest wdzięczny śpiewek i skały, to jest dom mój ukochany.
12 czerwca 1999 roku podczas siódmej pielgrzymki do Polski Ojciec Święty odwiedził Sandomierz. Królewskie miasto przywitało Ojca Świętego piękną, słoneczną pogodą i nieprzeliczonymi rzeszami pielgrzymów z różnych stron Polski oraz z zagranicy, między innymi z Ukrainy, Białorusi i Słowacji. U stóp krzyża walecznych Jan Paweł II spotkał się z wojskiem polskim i odrodzonym rycerstwem. Najważniejszą w dziejach Sandomierza wizytę poprzedziły miesiące intensywnych przygotowań. Specjalnie na tę okazję wyremontowano wiele ulic i placów, odnowiono kamieniczki na Starówce. Każda ulica, każdy budynek i każde okno były udekorowane. Na Rybitwach stanął biały ołtarz z monumentalnym krzyżem walecznych, nawiązującym do sandomierskiego spotkania Ojca Świętego z wojskiem. Na spotkanie z Ojcem Świętym przyjechała prawie 20-tysięczna rzesza wojska. Nie sposób było nie zwrócić uwagi na 400-osobową grupę zbrojnych stojących po prawej stronie ołtarza w upalnym słońcu i pełnym rynsztunku. Byli wśród nich rycerze pasowani, giermkowie i bardowie z całego kraju.
W homilii wygłoszonej święto Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny Ojciec Święty odniósł się zarówno do hasła całej pielgrzymki, który brzmiał Bóg jest miłością, jak i do myśli, które towarzyszyły przygotowaniom do wizyty w Sandomierzu. Błogosławieni czystego serca. Gdy papież pozdrowił wojsko i chór, orkiestra Podhalańczyków odpowiedziała mu grając Hej, bystra woda i śpiewając 100 lat.
Jest to razy nawiedzałem ziemię sandomierską. Jakże często dano mi było spotykać się z historią waszego miasta i uczyć się tutaj dziejów narodowej kultury. Utaiła się bowiem w tym mieście jakaś przedziwna siła, której źródło tkwi w chrześcijańskiej tradycji. Jest Sandomierz wielką księgą wiary naszych przodków. Zapisali w niej wiele stronic święci i błogosławieni.